Hej, z tej strony Rockstar, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Robię ten odcinek, nagrałem drugiego dnia w niedzielę, ponieważ stwierdziłem, że póki jest weekend, nagram dla was jak najwięcej odcinków, ile mogę. To dzisiaj gramy znowu sobie w Lost Miner, to będzie seria, którą będę kontynuował w jakimś czasie. Dzisiaj może jeszcze się pojawi, jak dam radę jeszcze ten wrzucić odcinek, to pojawi się jeszcze odcinek multiplayer właśnie na tym świecie, którym stworzyliśmy sobie w pierwszym odcinku. No ale na razie gramy solo, także zaczynamy. Ostatnio, jak wiecie albo nie wiecie, bo dopiero teraz zaczęliście oglądać tą serię, to zachęcam do cofnięcia się i oglądania moich poprzednich filmów od początku, w sensie z tej serii. A kto już oglądał od początku, to już wie, na czym skończyliśmy. Tutaj zbudowaliśmy sobie już taką, można na to powiedzieć, baza, ale nie trzeba, bo to jest taka, no to jest prawie jaskinia, tylko że z dachem dobudowanym. No i dobra. Aktualnie to teraz chciałbym znaleźć jakąś jaskinię, bo potrzebuję więcej kopru. Okej. Ła. O kurde, te galaretki głupie będą mnie atakować. Ogólnie to ja... Aha, zostawiłem w skrzynce chyba. Bo ja mam tego kopra, znalazłem w ostatnim odcinku. O właśnie. Tylko że muszę od razu się stąd ewakuować, bo te galaretki za chwilę mnie wybiją tutaj. W sumie mam miecz. Zapomniałem o nim. Nie zauważyłem go. Wybiję je. Okej, wybiję. Teraz drugą. No. Okej. O kurde, dobra. Po nich już? Okej, no dobra. No, kurczę, no ten... No dobra. Także lecimy sobie teraz szukać jakiejś jaskini. What the hell? Co to jest? What? Co to jest? Ej. Oho, zaatakowałem to i znikło, także to nie jest dobry znak. Dobra, ja sobie skonstruuję tutaj mieczyk. Pyk i kilof. Dokładnie. Dobra. I teraz właśnie lecimy na poszukiwanie jakichś jaskiń. Jeszcze póki mam drewno, bo mogę później nie mieć, jak coś się stanie, to zrobię sobie jeszcze siekierkę. Cyk.
I cyk. Okej. Dobra, mamy już najważniejsze rzeczy, mi się wydaje. Miecz, kilof, siekiera. Okej, dobra, lecimy teraz na poszukiwania. Pyk, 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 pyk. Tylko mam nadzieję, że nie będzie za chwilę nocy, ale widzę, że już się ściemnia. Dobra, lecimy. Może na speedzie tak będę biegł, to mi się nic nie stanie. <clears throat> No dobra. O, tu coś było, ale pod wodą. Nie, to nie jest jaskinia. O, krowy w ogóle. Rzadko widzę, ja rzadko ogólnie widzę krowy w tej grze, także wow. Bo nie widziałem ich wcześniej, chyba dwa razy łącznie z tym. O, te krzaki z jakimiś śliwkami. Nie wiem, co to są za rośliny ogólnie, ale to są takie krzaki, które można sadzić. I z tego wpada też jedzenie. Jakieś jagody, czy nie wiem, co to jest. Okej, mamy 3 krzaczki. Dobra, lecimy dalej. O, tu są jeszcze te krzaki. Sobie je zbiorę. Chciałbym je zebrać, ale za chwilę mnie coś rozwali, jakiś szkielet. Obsrany. No nie. Dobra, nie będę się z nimi bił, bo szkoda mi miecza na nich. Ale nie, dobra, spadam stąd, bo mnie za chwilę utłuką. Bo ich tu jest za dużo, ale dobra. Zbiorę jeszcze to i uciekam. Ile tu jest tych krzaków w ogóle? Dużo. Oj, wieśniak. Ten pies u góry, co tu jest, to jest wieśniak. Nie wiem, dlaczego tak se twórcy wymyślili tej gry, ale kurde no. Ile tu jest mobów? No, ła, bo tu mnie za chwilę... Kurde, ile ich tu jest? Nie, uciekaj, mam pół serca. Dobra, wracamy, wycofujemy się do bazy chyba. Musimy czekać do rana. No to nie ma sensu, żebyśmy teraz umierali. Okej. Lecimy tutaj. Z powrotem do bazy. Nie, nie. Ogólnie teraz jak ktoś nas zaatakuje, to już po nas. Nie. Kurde no. Rozwaliło mnie coś znowu.
Chcesz być na bieżąco z nowościami kuchni Lidla?
Nie chcę być. Kurde, 14. Dobra, nieważne, mam 14% baterii tylko już. Także... A zdążymy, myślę. Uwiniemy się na szybko. Znaczy na szybko, no nagramy ten odcinek do końca. Dobra, 8 tych krzaków mam, to bardzo dużo jest nawet. I ja mam 19 tych jagód, także jest git. A i tak miałem już jedzenie, bo te pałki se smażyłem w ostatnim odcinku chyba. Z tego co pamiętam. Kurde, takie... Ła.
Kurde, chwilę przypierdzielę temu zombiakowi, to... Dobra, rozwalony. Pyk. Nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, to tak. To ja bym teraz proponował wyjście i iść teraz w prawo, a nie w lewo. Bo tam po prawej było dużo, dużo mobów, ale też może być to dobry znak, bo tam był wieśniak, czyli może gdzieś być wioska tam dalej po prostu, nie? Ale dobra, już się przejaśnia. O, to jest wieśniak też. Co ma? 12 golda za jakąś pochodnię dziwną. To nie, nie opyla mi się. Okej, a tu mamy w ogóle jakąś pustynię. Właśnie na takich biomach, w sensie właśnie jak teraz... O właśnie! Chciałem właśnie powiedzieć, że na takich biomach pojawiają się wioski. No i mamy wioskę pierwszą. Proszę bardzo. Nasza pierwsza wioska. No i ja bym proponował zrobić sobie tu jakąś drugą bazę. Aczkolwiek tutaj byśmy zrobili sobie jakiś pokój. No chyba tak zrobimy właśnie. Ja sobie tutaj teraz poprzerabiam drewno. I zrobię sobie ściany z tego drewna. Tutaj właśnie. Pyk. Dobra, wyjdź. No. Chyba za chwilę będę musiał sobie kupić wyłączenie reklam, nie, bo już te reklamy mnie denerwują. Okej. Tu jeszcze, tu jeszcze. Pyk. Kurde. No. No nie wierzę w to po prostu. To jest tak ciężko stawiać te bloki, że to jest masakra, nie? To jest niemożliwe po prostu. Okej. Zamieniam za to. Cyk. No i powinno być ok. Teraz jeszcze drzwi. Tutaj sobie zrobimy. W ogóle te wieśniaki wydają dziwny głos, jakieś chrumanie. Się takie jak świnia wydają trochę. No bez kitu, no to są świnie jakieś, nie? Dobra. Okej. Tutaj sobie mamy drzwi. Dobra. No i tutaj zamurowałem sobie już, tylko że tu jest wieśniak. Kurde, no. Muszę go sobie od tego odkopać mu to przejście, żeby on sobie tutaj weszedł. Bo potrzebuję jak najwięcej wieśniaków właśnie. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej. Dobra, niech on sobie tu wejdzie. Na spokojnie. No bez kitu, jakie oni dziwne odgłosy wydają. Dobra. Nieważne. Tutaj dajemy sobie pochodnie. Rozświetlamy. Tutaj coś dalej jest, to sobie tam pójdę. A tu jest ciemno. O kurde. Jakiś pająk. Dobra, może później. Okej. Dobra, teraz wykopiemy sobie trochę tego piachu. Zrobimy sobie schody na górę.
Pyk i pyk. Dobra. Tylko teraz jak tu wchodzić? Chwila, jakbym zrobił. No dobra, da się doskoczyć. I teraz... Szybko zamuruj to, żeby ten wieśniak mi nie wyszedł już, okej. Dobra, raczej nie wyjdzie. Ale muszę zrobić schody i tak i tak. Muszę w drugą stronę je zrobić, tak jakby. W sensie... Tak. No, tak będzie git chyba. Tylko, że... Bym musiał poszerzyć jakąś tą bazę. Bo tak to nie mogę zrobić normalnie w sensie tego. Czyli tak jakby w tym odcinku będziemy robić swoją naszą pierwszą taką bazę większą. Jedną z tych większych właśnie. Bo wioskę znaleźliśmy, co jest bardzo dobrym znakiem. Kurczę, nie mam patyków. Kurde, no nie mam patyków. Z patyków to lipa trochę, bo pochodnie chcę zrobić, a nie mam nic. Pyk. Okej, zrobię sobie full pochodni. Muszę wyrzucić sobie ten blok, bo mi nie ma miejsca w eku. Dobra, to sobie zamienię za to. I rozświetlamy sobie. O, to jest koper. Aha, i to jest wyjście. No dobra. Ej, to w sumie to jest dobre wyjście. W sensie, wiecie, to byśmy sobie zrobili jakieś takie awaryjne wyjście, jakby na przykład pełno mobów nam zaczęło wchodzić do bazy czy coś takiego. To by było dobre. Kurde, nie mam miejsca znowu w ekwipunku. Kurde, muszę sobie coś... Muszę te sadzonki sobie wywalić. W sensie te krzaki posadzić je gdzieś jak najszybciej, żeby ten koper, który teraz wykopałem, mi nie zniknął. Dobra. Pyk. Dobra, i lecimy. Chcę sadzić gdzieś to. No. No kurde, no. No. Okej. Lecimy sobie. Ten odcinek będzie trochę dłuższy niż zwykle, bo wtedy tamte odcinki chyba... Wow! Co jest? Co mnie zaatakowało? Co się stało? A tam jest jakiś wąż w ogóle. Kurde ty. Ja musiał coś zeżreć, ale nie mam nic takiego specjalnego. Ej, to jagody dużo, dużo dają. Siły w sensie. Dobra. Dobra, lecimy z nim zawalczyć. Kurde, padłem.
Carrefour trwa.
Okej. Kurde, ale od nowa będziemy musieli tam iść do tej wioski. Jezu. Ale dobra, spokojnie, będziemy tutaj mieszkać, gdzie teraz, tylko że po prostu będziemy tam mieli wioskę, tak jakby, o nie. No.
No. Tutaj, no ty debilu, postaw tutaj ten blok, dobra, nieważne. Ile tu jest mobów w tej grze, nie? To jest niemożliwe po prostu, żeby tu przeżyć bez umierania, ty jeden, no chociaż godzinę, ty, grania. Okej. No za chwilę. Jakiś wąż mi chodzi, srany. Gdzie mi tu fikał? Dobra. Dobra, posadziłem sobie te krzaki. Tylko muszę wszystkie je wywalić sobie. Ej, to jest... Ty, to jest zimowy biom. Co ty gadasz? Ej, zimowy biom tam jest chyba. Kurczę, nie mam ziemi. Bo bym się posadził. Dobra, wykorzystam sobie te drewno. Do końca. Dobra, posadzę sobie te krzaki. To sobie kopię. Trzcinę. Okej, zbiorę sobie. No i... Kurczę, chyba będę musiał się wrócić do mojego domu. Odłożyć itemy. Niektóre. Ale mamy pierwszą wioskę, nie? No. Co to jest? Jakieś miniatury małe. I co tam jest za jaskinia na dole? Jest jakaś duża jaskinia. Może w następnym odcinku tam pójdziemy, bo ja pójdę sobie jeszcze do tego domku, odłożyć sobie itemy i w następnym odcinku przygotujemy się do właśnie zejścia do tej kopalni może, co? Co wy na to? Ale zastanawiam się, czy nie w następnym odcinku zagrać multiplayer. Możecie pisać w komentarzach, czy lepiej zagrać multiplayer następny odcinek, czy na razie jeszcze solo grać. Bo nie wiem, tak jakby jeszcze. Ła! No kurde, za chwilę nie wytrzymam, nie? Z tymi mobami. Ile tu jest mobów? Padli? Chyba padli. Dobra. No i nie mam bloków, nie wierzę w to po prostu, nie? Jak tu... Gdzie? To jest niemożliwa gra po prostu, no. Dobra, walić te drewno już. Lecę do bazy, bo już mnie za chwilę znowu zabiją. Pyk, dobra. Ja mam pustą skrzynię? Serio mam pustą skrzynię. Ja myślałem, że mam prawie pełną. What? Co to za dźwięki?
Nie wiem. Okej, to sobie zostawię, to sobie zostawię, to sobie zostawię, to sobie zostawię. Okej, to żelazo też. Bo niepotrzebne. No i dobra, mamy dużo miejsca w ekwipunku jeszcze. To też sobie zostawię. To też, bo mi niepotrzebne. No i dobra, ja będę już... Czekajcie, jeszcze zjem sobie coś. Dobra. No i ja już sobie będę kończył ten odcinek, myślę. I w następnym odcinku wpiszcie w komentarzach, czy wolicie już odcinek multiplayer w następnym odcinku, czy wolicie solo jeszcze. Bo jeżeli w następnym odcinku zrobimy solo, to już w tym następnym zrobimy sobie na pewno multiplayer, ale zobaczymy, co będziecie chcieli w tym odcinku. Także trzymajcie się, do zobaczenia mam nadzieję w kolejnym odcinku i cześć.